Del veneno malevo de tu amor, yo quedé moribundo. Tú te fuiste, yo solo tengo la camisa negra, porque negra tengo el alma. Tengo la camisa negra, ya tu amor no me interesa. Lo que ayer me supo a gloria, hoy me sabe a pura miércoles por beber del veneno malevo de tu amor. Yo quedé moribundo y lleno de dolor. Y debajo tengo el difunto. Tengo la camisa negra, porque negra te digo con disimulo. Tengo la camisa negra y debajo tengo el difunto.
Rozmawiałem potem z nim i pytam go o to, nie?
Nie gonimy. Panowie, duży plac, duży, ale to lepiej większy niż mniejszy. Akcentujemy! Nikt nie ma pochodzi!
Dobra, mocka, brawo. Tak jest, jeszcze! Brawo!
Zespół czerwono-biało-czerwonych Widzew Łódź. Wyjściowa jedenastka to Mateusz Wlazłowski, Kamil Bartos, Norbert Jędrzejczyk, Sebastian Zieleniecki, Bartłomiej Gromek, Adrian Budka, Przemysław Rodak, Kamil Klaga, Mateusz Michalski, Daniel Mąka i Kamil Sabiło. Drodzy Państwo, już po przywitaniu drużyn bardzo Was poproszę wszystkich o powstanie. Dzisiejsze spotkanie rozpoczniemy bowiem niestety od przykrej informacji, przykrej okoliczności. Tak jest zawsze, kiedy odchodzi ktoś związany z piłką nożną, a dla nas tym bardziej bolesne, kiedy jest to osoba związana na zawsze z łódzkim Widzewem. Znakomity niegdyś napastnik tego klubu. Pamiętamy, oglądamy sobie w różnych okolicznościach na powtórkach, na poprawę nastroju, choćby jego bramkę z Juventusem Turyn. Odszedł od nas szef Stowarzyszenia Byłych Piłkarzy Widzewa, szef także Związku Polskich Piłkarzy, pan Marek Pięta. Wielki Widzewiak, którego dzisiaj żegnamy i bardzo proszę o uczczenie jego pamięci minutą ciszy. Dziękuję bardzo.
Dalej, kto wygra mecz?
Spokojnie, Romu.
Dobra, lecimy.
Mąci, wal, wal, dobra, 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 już, dawać, rożny jest! Dawaj! Dobra, już chuj, Mąci, dawaj, dawaj! Teraz sadzimy! Sadzimy im, kurwa, na koniec, dawaj, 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 Kromula! Końcówa jest, dawać jeszcze!
0-0 po pierwszej części gry. Od strony trybuny czerwonej za naszym namiotem także kolejny punkt gastronomiczny. Zapraszamy na gorące kiełbaski, oczywiście herbatę. A teraz mamy przyjemność uhonorować młodych zawodników Widzewa Łódź. Drodzy Państwo, przed tygodniem drużyna juniorów młodszych, rocznik 2000, jako pierwszy zespół w historii Widzewa awansowała do Centralnej Ligi Juniorów. W Centralnej Lidze Juniorów Młodszych będzie występował rocznik 2000 i trenerem tej drużyny jest Radosław Wasiak, asystentem Artur Martyka, kierownikiem Darek Piskorski, a cały zespół, w sumie 30 chłopaków, Jakub Pietrzak, Jakub Piotrowski, Eryk Monkiewicz, Michał Cisło, Tomek Domińczak, Kacper Makosz, Stanisław Dula, Kamil Drążczyk, Kamil Owczarczyk, Damian Gos, Konrad Cieślak, Krystian Patykowski, Szymon Stachyra, Maciek Malinowski, Jakub Król, Michał Markowski, Kamil Piskorski, kapitan drużyny, Maciek Nowicki, Damian Plesiński, Michał Karpicki, Marcel Pieńczek, Marcin Łuczak, Dawid Telestak, Adam Lesikowski, Dawid Podlewski, Damian Skrzeczkowski, Michał Abramczyk, Maciej Nypel, Jarosław Szymczak, Albin Lebioda, Adrian Tarczyński, Jakub Podgrodzki, Łukasz Pak i Patryk Franczak. To w komplecie drużyna. Moi drodzy, wielkie brawa dla nich. Juniorzy młodsi Widzewa Łódź, rocznik 2000. Wyobrażam sobie inaczej. Kochani, brawa jeszcze raz, już teraz bez żartów. Brawa dla rocznika 2000. Drużyna trenera Radosława Wasiaka. Od wiosny uczestnik rozgrywek Centralnej Ligi Juniorów Młodszych. Wielkie, wielkie brawa dla nich. Gratulacje od Przemysława Klementowskiego i Rafała Krakusa, członków zarządu. Jeszcze raz przypominam, dzisiaj ci chłopcy wygrali 13-1 z Pogonią Zduńska Wola. To na zakończenie rozgrywek na etapie Ligi Wojewódzkiej. Wielki sukces, przypomnę tylko Państwu, to jest pierwszy zespół w historii Widzewa, odkąd powstała Centralna Liga Juniorów, który awansował do tych rozgrywek. No trochę przyszło nam na to poczekać, tym większe gratulacje i brawa dla chłopaków. Jeszcze raz brawa dla nich, podziękujmy. A my czekamy na choćby jedną zwycięską bramkę.
Drodzy Państwo, i powracamy do gry. Przed nami druga odsłona spotkania o mistrzostwo grupy pierwszej, trzeciej ligi pomiędzy Widzewem Łódź a Sokołem Ostróda. Do przerwy 0-0. Mamy ogromną nadzieję na bramki dla łodzian w drugiej odsłonie tego spotkania.
Nie strzelamy goli, nie strzelamy bramek, no meczu nie możemy wygrać. I dzisiaj tak było. No, stworzyliśmy w pierwszej połowie.
W pierwszej połowie te sytuacje, o których mówisz, szczególnie dwie, no to wręcz wymagały skończenia bramką.
No tak, no wiadomo. Na boisku jest tak, że ma się pół sekundy na podjęcie decyzji, tak? Te decyzje dzisiaj były w naszym wykonaniu złe.
Marzenie o awansie trzeba odłożyć na przyszłość. Byś się z tym zgodził, czy uważasz, że to jeszcze nie jest rozstrzygnięte?
Nie, ja mam taki charakter, że zawsze walczę do końca i zawsze wierzę do samego końca.
To tak przewrotnie, to ostatni wasz mecz na tym stadionie. Czy ten nowy stadion może odczarować tę grę?
No na pewno tak. Mam nadzieję, że Bóg nam da, że na nowym stadionie wszystkie będą same zwycięstwa, tak? I to są na razie gdzieś tam odległe plany, ale ja w to wierzę.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.